Siema!
To para absurdu.
Powtarzamy to. Ja nie przyjmuję takiej wersji. Ja proponuję, że dzisiaj zamiast po polsku przywitamy się w języku yy, narwali.
W, w języku pociągów nadjeżdżających do przejazdu.
Czyli? Dobrze, w języku pociągu. To ja pierwsza też zaczynam.
Okej. Tomek wjechał na stację.
Siema!
Tu para absurdu. Witajcie w kolejnym odcinku. Miło was bardzo witać i gościć na naszym kanale Para A.
Para ej!
Nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Witamy Państwa w kolejnym odcinku, w którym to para, archetypiczna para, para, która jest ze sobą od wielu lat, zada sobie pytanie.
Para czy rodzeństwo?
I pewnie zadajecie sobie pytanie po tym jakże idiotycznym wstępie, o co chodzi w tym odcinku, tak więc zaraz wam wyjaśnimy.
A więc jest profil na Instagramie, który zbiera zdjęcia par albo rodzeństwa i trochę challenge'uje inne pary, aby zgadły po, nie wiem, mowie ciała, po wyglądzie, czy właśnie to jest para, czy rodzeństwo.
Aha. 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 Czyli nasze zdolności detektywistyczne, mój wewnętrzny Sherlock, mój wewnętrzny...
No.
Jak się nazywał ten z wąsem? Co w pociągu jechał?
Który? Pan Gąbka.
Co się stało, przyjacielu?
Tak, załóż...
Poiron, Poiron. E Q Poiron.
Tak, załóżmy, że to jest pan Gąbka. Wiecie, <laughs> zobaczycie, tu jest zdjęcie, chodzi o tego pana Gąbkę. <laughs> Fuck.
To zobaczymy też, czy moje słuchanie podcastów y, o morderstwach się na cokolwiek przyda.
Tak więc będziemy sprawdzali, czy moja naturalna, nabyta podczas urodzenia z mlekiem matki wiedza jest ważniejsza i bardziej przydatna, czy wie...
A co, twoja matka była detektywem, czy o co ci chodzi, że z mlekiem matki to wyssałeś?
Może...
Ja myślę, że jesteśmy do tego świetnie przystosowani, ponieważ my non-stop
No. Obgadujemy inne pary.
nas non-stop biorą za rodzeństwo.
To prawda.
Non-stop. Zanim zaczniemy, to jeszcze chciałabym coś zaadresować, bo wydaje mi się, że to jest ważne.
Mhm.
Jest taka teoria w psychologii, potwierdzona, więc to już można powiedzieć nie teoria, tylko praktyka w życiu. Tak? Nie? Mm. Ludzie wybierając drugą połówkę, podświadomie wybierają ludzi podobnych wyglądem do siebie.
Mamy większą sympatię do osób, z którymi zauważamy pewne podobieństwa.
Mhm. Dobra, numer jeden. Oni nie są do siebie podobni.
Okej, dobra. Nie są do siebie podobni, aczkolwiek mają podobne nosy.
Mhm. Nie, ale mowa ciała jest taka trochę niezręczna, także nie wiem, mi się wydaje, że to może jednak, skoro mówi, że mają podobne nosy i tak niezręcznie się przytulają, to jest jednak rodzeństwo.
Dobra, ale teraz przeprowadźmy szybką analizę.
Dobra.
Jest congratulations Daniel na, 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 na torcie.
Aha. Tak.
Albo Daniel się z kimś związał, albo ona jest w ciąży.
Mhm. Co? Czy od kiedy ktoś daje torty sobie z okazji y, bycia w ciąży? Dobra, twoja ocena?
Dobra, moja dating.
Y,
Spotykają się. Para.
rodzeństwo.
I kto? I co? I co?
Podobne nosy.
Widzicie? Wiedza wyssana z mlekiem matki.
Nie ma to jak zerżnąć od swojego partnera lub brata, siostry look.
Luke.
I to tak totalnie z włosami.
Ale...
Albo może próbują nas zmylić, że wie, że tak wyglądają podobnie, że to jednak rodzeństwo.
I myślisz, że oni wiedzieli... Myślisz, że wiedzieli, czy trafią na tą stronę?
Tak, ja myślę, że oni wiedzieli i ja myślę, że to jest rodzeństwo. Nie, właśnie nie, myślę, że są parą i próbują nas zwieść.
A, przyjrzałem was.
Dobra, jestem ślepy. Daj mi przyjrzeć się.
Już masz okulary.
Ja uważam, że to jest rodzeństwo.
O, a nie, to dobra.
Nie, <laughs> nie, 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 nie. Powiedziałem, że to jest para.
T- tak, para, a ty rodzeństwo, lecimy.
No. Tak.
Yes!
W ogóle użyli czcionki, która jest nieczytelna, ale tutaj nic nie widzę. Tak...
A, więc, więc się nie liczy, tak?
Nie.
Oddawaj to. O, jest różnica wieku moim zdaniem, ale mocno się przytulają. Ona ma obrączkę.
Ja właśnie tutaj widzę, plus te, zauważcie, te, taki ruch tutaj, ruch ręki kobiety,
Jezu, jak to było...
to, to, to wydaje mi się, że to jest para.
Też moim zdaniem para. No, mowa ciała mówi wszystko. Jeżeli są rodzeństwem, to to zdjęcie jest bardzo dziwne.
Ale nie, wiesz co, ja zmieniam. Uważam, że to jest rodzeństwo.
No. Ale jak ty swoje, jak robisz zdjęcia ze swoją y, siostrą? Jakie pozy przybieracie?
Dobra, ja uważam, że to jest rodzeństwo, patrząc na ich uśmiechy i na brody.
What? Jesteście dziwni ludzie. Nie robi się takich...
Nie, Klaudia, po prostu nie potrafisz znieść tego, że ktoś udowodnił ci, że się mylisz. Że nie masz takiej mocy jak ja.
Nie pozuje się tak z rodzeństwem. No, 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 no.
A co za problem?
Znaczy nie ma żadnego problemu, ale to dziwne. To musi być para. Tym bardziej, jeżeli to by było rodzeństwo, to by było bardzo dziwne. Są do siebie trochę podobni.
Dla mnie to jest rodzeństwo. Jest, oboje mają podobny kolor włosu, oboje mają ciemniejszą karnację, a...
Może są z jednego państwa. Ale stary, jeżeli poprzednia poza była dziwna, jak można pozować tak ze swoją siostrą?
Rodzeństwo. Gdyby był jej chłopakiem, to nie trzymałby tak bezpiecznie na tym bezpiecznym kawałku skóry ręki.
A gdzie miałby trzymać?
Niżej, plus ona jednak od niego swoją miednicę odsuwa. Tak więc dla mnie to jest rodzeństwo.
Para.
Przestańcie robić dziwne pozy ze swoim rodzeństwem!
Mnie nawet dziwne pozy nie zmylą, ja to wszystko widzę to. Przystojni australijscy młodzi ludzie.
No. To jest para.
To jest para?
To jest para.
Ja myślę też, że to jest para, ponieważ mają inny układ zębów. Aczkolwiek oboje mają i bardzo podobne brwi.
Mają bardzo podobne uśmiechy. Para.
Rodzeństwo.
Para.
Para.
Oboje wyglądają bardzo niezręcznie.
Rodzeństwo. Pierwszy raz obstawiam.
Ale, ale, ale.
No.
Zwróć uwagę, bo są przy bambusach, na których jest dużo romantycznych rzeczy. Więc to mogą być romantyczne bambusy.
お兄ちゃん、お兄ちゃん。
やれやれだぜ。
お兄ちゃん、you're so
Kawaii.
Ty, pan Gąbka, ty się uspokój z tymi analizami.
Więc dla mnie to jest para.
Rodzeństwo.
God damn it! Okej. Następni.
Moim zdaniem są bardzo do siebie podobni.
Myślisz?
Nawet jestem w stanie wybaczyć mu dziewiczego wąsa.
Ja nie jestem pewien.
No.
Ja nie...
Teraz będzie analizował uszy.
<laughs> Żebyś wiedziała.
I wiedziałam!
Nie, ale dla mnie mają inne kształty głowy. I inne odcienie włosia. I ona jest bardziej piegowata niż on, aczkolwiek oboje są bladzi. Mm.
Dla mnie to jest rodzeństwo.
Ale są przy drzewku świątecznym. Czy to nam coś powie?
Że zarówno para, jak i rodzeństwo mogą spędzać ze sobą święta Bożego Narodzenia?
To co ty mówisz?
Da.
Ja mówię, że to jest para.
Rodzeństwo.
Para.
No.
Tu jest dużo do przeanalizowania. Skłaniam się ku temu, że to jest rodzeństwo.
Jeżeli to jest para, to na pierwszej randce, bo są bardzo niezręczni.
Możesz mieć rację, że to jest rodzeństwo. To jest rodzeństwo.
To jest rodzeństwo.
Życzymy wam powodzenia. Jeżeli to jest wasza pierwsza randka, to życzymy powodzenia. Jeżeli ostatnia, to widać.
Daj mi teraz, ty długo miałeś.
Ja czuję rodzeński vibe. Ja czuję rodzeński, rodzeństwa vibe.
Rodzeński vibe. Z tego telefonu nagle przechodzą mnie prądy sugerujące, iż jest to...
Ro- rodzeńskie ciarki mnie przechodzą.
Moim zdaniem y, to jest para. On trzyma za wysoko rękę.
Możesz mieć rację, trzyma bardzo wysoko rękę.
Nie? No właśnie! Nie boi się skubany. Nie boi się zahaczyć, wiecie o co. Więc o pierś.
O co? O co?
Zresztą mają taki vibe, on jest taki, wiesz, fancy, ona jest taka poważna, widać, że pewnie dużo czyta, więc myślę, że do siebie pasują.
Dla mnie to jest rodzeństwo.
Dla mnie to jest para. Ja dobrze czytam ludzi, Mateusz. Chyba że mają dziwne pozy na zdjęciach. I ja ci to udowodnię.
Dobra.
Dasz kolejną parę, ja zamknę oczy i tylko po energii z telefonu powiem ci, czy to para, czy rodzeństwo, moim zdaniem.
To inaczej, nawet nie pokażę tego telefonu.
Dobrze, okej, wyczuwam. Czy ty masz, obstawiasz coś?
E, mam mieszane uczucia, nie wiem jak wy.
Oni niech teraz piszą w komentarzach, to jest zadanie dla was teraz.
To nie jest live chat, żeby pisali.
Para czy rodzeństwo? Dostają dziesięć sekund.
Nie musicie wiedzieć.
Czas start.
Odliczamy. dziesięć! Jeżeli w ciągu dziesięciu sekund nie wpiszecie komentarza, to ta para do was przyjdzie.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
Albo to rodzeństwo zostanie waszą drugą połówką, albo waszym rodzeństwem. Macie...
<laughs> Ding, ding, ding! Moim zdaniem to rodzeństwo.
Dobra, to ty się już zamykasz na rodzeństwie. Ja mam pewną teorię, że to jest...
Mm.
Oni mogą być parą na jakimś balu.
Czy moja intuicja mnie zawiodła, czy nie?
Ty mówiłaś rodzeństwo?
Rodzeństwo.
Kurde, ale też, wiesz co, skłaniam się ku rodzeństwu.
Dawaj, podejmuj decyzję.
Rodzeństwo.
Okej.
Para. Nie wiem!
Szybko.
Para!
Okej.
Rodzeństwo!
Czy ja jestem właśnie udowodnioną jasnowidzką? Chyba tak.
Siema.
Siema.
Tu para absurdu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze zgadywanie pary. Jak widzicie, jesteśmy nieomylni. Każda para...
Ka- każdą zna... Y- jeszcze raz, bo ja dzisiaj nie umiem się wypowiadać.
No, no, no tak poszedł.
Każdą parę zgadliśmy. Każdą.
Dokładnie, bez problemu, bez najmniejszego problemu.
Każdą jedną. Proszę cię. Ps.
Jeżeli chcecie więcej tego typu challenge'y, to wiecie, gdzie wchodzić. Wróciliśmy do, do was, jesteśmy w pełni życia, zgrabni, zgrani i oddani.
Wiecie, co zrobić z tym czerwonym przyciskiem na dole.
A my widzimy się z wami już w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa!